My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić czarną torbę z napadu mega prostym sposobem poprzez misję w GTA. Najpierw się udajemy do Ammu-Nation, nakładamy sobie taką słuchawkę LCD, kupujemy ją. Jak mamy ją nałożoną na jakimś stroju, to musimy ją zdjąć. No i wchodzimy tutaj właśnie w misję Duffel Bag by Husky 17. Wchodzimy w tą misję. Ja dam wam tutaj w opisie linka do tej misji. No i zapraszamy tutaj jakąś osobę. I właśnie jak dołączyła osoba, to właśnie dołączamy do akcji. Jeszcze zapraszam do mojej ekipy w GTA Online. Macie link w opisie, możecie też wysłać donata. Będziecie wtedy na odcinku pokazani. No i tutaj jak już zaczęliśmy tą misję, to pamiętajcie, że host ma zapiętą torbę, a osoba dołączająca ma odpiętą. No i jak jesteśmy na tej misji, to wchodzimy teraz w styl, akcesoria i dajemy strzałkę w lewo, bo jak damy w inną stronę, to nam torbę zdejmie. Będziemy musieli od początku robić tą misję, więc dajcie strzałkę w lewo i będziecie mieć słuchawkę nałożoną i wychodzicie potem z misji poprzez telefon. Glitch jest mega prosty, żeby ją właśnie tak szybko zdobyć. To nie jest ta oryginalna torba z napadu, bo ta torba jest cała czarna. Ta oryginalna torba z napadu, ona ma tam szare jeszcze jakieś części. Oryginalną torbę to wam wstawię też w opisie, jak zrobić. Będziecie mieć linka do filmu, bo oczywiście nagrałem taką torbę. No i teraz właśnie lecimy do sklepu z maskami, żeby tą torbę zapisać, bo w inny sposób się jej nie da zapisać. Jeszcze przed tym glitchem, jak jeszcze nie będziecie mieć tej torby, to sobie wybierzcie, na jaki strój chcecie tą torbę założyć, żeby wam fajnie pasowała. No jak już jesteśmy tutaj pod sklepem, no to zeskakujemy z dowolnego latającego pojazdu. I pamiętajcie, musicie tak tym spadochronem wlecieć w sklep, żeby mieć tą opcję kliknięcia strzałki w lewo, żeby wejść do stroi, tak jak ja tutaj. No jak jesteśmy już tutaj w sklepie właśnie, ja za pierwszym razem to zrobiłem, no to zapisujemy tą torbę razem z tym strojem. No jak nie będziecie mieć torby, no to nakładacie ten strój, no i będziecie mieć.
Więc to na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Yo, siemano.